Czołem, performatorzy. W dzisiejszej perfosentencji chcę zająć się rzymską sentencją per aspera ad astra. Mam nadzieję, że kiedyś słyszeliście już te słowa. Mi one się naprawdę bardzo podobają. Podoba mi się ich brzmienie, ale także ich znaczenie. Przez trud do gwiazd. Słowa te przypisuje się Senece Młodszemu, natomiast nie ma pewnika co do tego, kto jako pierwszy tych słów użył, więc powszechnie mówi się, że to Seneka Młodszy, ale tak naprawdę jedyne, co jest pewne, to, że jest to rzymska sentencja. Moi drodzy, właśnie, przez trudy do gwiazd. Jak wy rozumiecie tą sentencję, ten cytat? Ja chciałbym powiedzieć swoją interpretację. Rozumiem ten cytat, no, po pierwsze, tak bardzo prosto, w prostej linii, to, że tak naprawdę, żeby osiągnąć coś wielkiego, żeby sięgnąć tych przysłowiowych gwiazd, tak naprawdę potrzebny jest trud. I to, co mi przychodzi właśnie do głowy od razu. Natomiast, no właśnie, moi drodzy, często też w komentarzach do innych filmów, w których też jakby rozmawiamy o tym trudzie, o tym wychodzeniu ze strefy komfortu, piszecie mi, że no to już jest gdzieś jakoś przestarzałe podejście, że tak naprawdę wcale nie trzeba tego trudu, żeby coś osiągnąć, że to jest już taki tylko stereotyp. No więc właśnie, jak ja bym się do tego odniósł? Ja, moi drodzy, myślę, że jednak to wyjście ze strefy komfortu i ten trud jest potrzebny przynajmniej na dwóch płaszczyznach. To rozumiem w ten sposób. Po pierwsze, że ten trud, to ta trudność w osiągnięciu czegoś uczy nas i w pewien sposób warunkuje, że potem, kiedy osiągniemy już ten cel, to będziemy ten cel, to nasze osiągnięcie bardziej szanować. No bo wiecie, jeżeli nam coś bardzo prosto przyjdzie, no to istnieje duże ryzyko, że nie będziemy tego szanować, że nie będziemy tego doceniać i tak naprawdę tą zdobycz gdzieś wypuścimy z rąk. Tutaj często w sporcie się mówi przecież, że łatwiej jest osiągnąć wynik, niż go potem utrzymać. No więc właśnie, więc ta pierwsza płaszczyzna to jest taka, że jeżeli ten trud jest, no to będziemy łatwiej mogli utrzymać ten sukces, ten cel. Ale druga płaszczyzna to jest taka, że sam ten trud wzmacnia nasz charakter bez względu nawet na osiągnięcie tego celu. Czyli, że jakby to wychodzenie ze strefy komfortu pomaga nam się zbudować psychicznie, mentalnie. To jest trochę tak jak z mięśniami. No, że jeśli tam nie nastąpią jakieś mikro, drobne urazy, to nie będzie mogła nastąpić ta hiperkompensacja, superkompensacja, prawda? I tak samo mam poczucie, że jest w tej kwestii psychicznej, czyli że jeżeli chcemy jakby rozwinąć się, to ten chwilowy spadek musi gdzieś nastąpić. Ja sobie też tak myślę, że to jest tak jak z górską ścieżką, która prowadzi do celu na szczyt, ale czasem nie tylko idzie pod górę, tylko są momenty, kiedy ona idzie w dół, bo gdyby szła tylko pod górę, to pewnie byłoby bardzo, bardzo ciężko na nią wejść, na tą górę, a być może byłoby to w ogóle niemożliwe. Natomiast no, zastanówcie się, jak to potem fajnie smakuje takie bycie na szczycie, kiedy żeśmy się natrudzili. I tak jak mówiłem Wam ostatnio o tej metodzie świadomej, celowej praktyki, tam też jest właśnie to wyjście ze strefy komfortu. Pytanie, czy jest możliwe osiągnięcie czegoś bez wyjścia ze strefy komfortu? Ja oczywiście myślę, że jest to możliwe i pewnie wielu z osób się udało. Natomiast myślę, że nawet jeśli to jest wiele osób, to i tak to jest zdecydowana mniejszość wśród osób, które coś osiągnęły. I oczywiście jest łut szczęścia, są okoliczności. I tak, na pewno są takie osoby. Sporo takich osób, którym tak się udało. Ale branie przykładów z takich osób może być też złudne. Ponieważ widząc te parę osób, którym w ten sposób się udało, nie widzimy tych setek albo kilkuset tysięcy nawet osób, którzy musieli bardzo ciężko pracować i dopiero wtedy im się udało. Nie widzimy być może miliona osób, które musiały naprawdę mega ciężko pracować i być może im się nawet nie udało. Moi drodzy, Też tak myślę sobie, że brak zupełnie trudu, życie cały czas w tej strefie komfortu może spowodować to, że my na wszystko, co mamy, będziemy tak patrzeć lekko. Nie będzie nam tak bardzo zależeć na tym. I martwię się trochę, że właśnie trochę ten model takiego w pełni komfortowego życia i rozwijania się w strefie komfortu cały czas, podpatrując jakichś youtuberów, innych influencerów, może przynieść bardzo dużo rozczarowań, bo ja nie wierzę w sytuację życiową taką, że nigdy tego trudu nie będziemy mieli. Znaczy, nie wierzę w to, że nam się przez całe życie uda być bez trudu. I jeżeli cały czas będziemy unikali tego trudu, to potem naprawdę może coś nas potężnie sponiewierać, jeśli taka trudna sytuacja nastąpi. Także wydaje mi się, choćby nawet z tego powodu, że warto uczyć się tego trudu w warunkach kontrolowanych, świadomych, że potem jak coś mega trudnego do nas przyjdzie, to będziemy mogli sobie z tym poradzić. A nawet na tym trudzie dotrzeć do gwiazd. Kochani, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym moim wywodzie. Czy wierzycie w osiągnięcie poziomu gwiezdnego, mistrzowskiego bez trudu? Czy też nie? Jeśli film Wam się podobał, lajkujcie, a jeżeli macie ochotę wesprzeć kanał, to wejdźcie na www.patronite.pl/performatorzy i zapatronujcie. Czołem, hej!